Witaj w projekcie Sztuczna Inteligencja A I ChatGPT odpowiada na pytania. Pytanie ósme. Powtórne przyjście Jezusa w jakim celu?
Powtórne przyjście Jezusa jest ważnym tematem w chrześcijaństwie. Chrystus oświadczył: Niechaj się nie trwoży serce wasze, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań, gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. Zgodnie z wiarą chrześcijan powtórne przyjście Jezusa ma kilka celów. Po pierwsze, wypełnienie obietnic. Powtórne przyjście Jezusa będzie wypełnieniem wielu proroczych obietnic w Starym i Nowym Testamencie, które zapowiadają Jego triumfalny powrót. Po drugie, spełnienie eschatologicznych nadziei. Powtórne przyjście Jezusa będzie spełnieniem ostatecznych nadziei chrześcijan, które wiążą się z oczekiwaniem na triumfalny Jego powrót i wieczne życie z Nim w Bożym Królestwie. Po trzecie, wskrzeszenie zmarłych. Powtórne przyjście Jezusa umożliwi zmartwychwstanie wszystkich zmarłych, którzy uwierzyli w Niego, aby mogli doświadczyć wiecznego życia. Otrzymają oni nieśmiertelne ciała, tak samo jak żyjący wtedy ludzie zbawieni. Po czwarte, sąd i sprawiedliwość. Powtórne przyjście Jezusa jest związane z obietnicą sądu ostatecznego po milenium, w którym Bóg osądzi wszystkich ludzi zgodnie z ich uczynkami. Jezus powróci, aby wprowadzić ostateczną sprawiedliwość. Po piąte, koniec zła i grzechu. Powtórne przyjście Jezusa ostatecznie położy kres wszelkiemu złu i grzechowi, wprowadzając doskonałą sprawiedliwość i świętość, która wypełni Królestwo Boże z Jezusem jako Królem. Warto zaznaczyć, że szczegóły dotyczące powtórnego przyjścia Jezusa i Jego celów różnią się w zależności od wielu tradycji chrześcijańskich i interpretacji Biblii. Trzeba też podkreślić, że data powtórnego przyjścia Jezusa pozostaje nieznana i nie należy jej wyznaczać. Chrześcijanie wierzą, że będzie to moment o niezwykłym znaczeniu i wydarzenie, które wprowadzi świat w nową, wieczną rzeczywistość. Należy zawsze być gotowym.
Dziękuję za uwagę. W przygotowaniu pytanie numer dziewięć zapraszam wkrótce. Polecam też materiały zebrane pod widocznym w opisie linkiem.